Chodźcie, zobaczycie. Chodźcie, zobaczycie, co tutaj jest. Jak ja widzę coś takiego, słuchajcie. No to ja już się cieszę. Ja jeszcze nie wiem, co to jest.
Artyleria?
Nie wiem, co to jest, ale ja już się cieszę. Jezusiczku. Dobra, witam wszystkich na poszukiwaniach. Krótka odprawa, idziemy zaraz do lasu. Tak jak...
Cisza, słuchaj.
Panie!
Tak to ja.
Panie Hiszpanii, cisza.
Kartka! Dawaj czerwoną od razu masz, kurwa. No nie na liście.
Muszę się dogadać, nie było mnie miesiąc.
Czerwona kartka.
Tu się nie mieszczą mi się.
Na jamę. Do domu.
Pan pauzuje w samochodzie. Dobra, szybko i na temat. Uważamy na niewybuchy, bo teren jest militarnie nafaszerowany tutaj. Dołki zasypywać dokładnie, poruszamy się według aplikacji. Jak ktoś nie ma aplikacji, to trzymać się grupy. Będzie lepszy kontakt. Telefon i kontakt tam jest na grupie. Co jeszcze? Może ktoś się chce zapytać, kogoś pozdrowić?
Ja chcę powiedzieć.
Ale i tak nie nagrywa.
Nagrywa, nagrywa. Kogo chcesz pozdrowić?
Wszystkich. Wszystkich oglądających.
Kolegów z Hiszpanii.
Dobra, pozdrawiamy naszych widzów serdecznie.
No,
Oglądających i tych nowych.
Szumskie Palermo, Cadiz.
Idziemy poszukać trochę pamiątek po lubańskiej bitwie na tych terenach. I do boju. A jak tam góry? To jest nasza gwiazda. <laughs>
Buenos dias.
Już polskiego zapomniałeś? No i pierwsze fanty chyba już wychodzą, bo już kolega mnie tutaj wołał. Idziemy, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Ile jesteśmy w lesie? 5 minut? Ty już coś strzeliłeś?
Bardzo ładna przypinka. Swastyka z mieczem.
O kurczę.
Jeszcze z igłą z tyłu.
Ło, tutaj? Tutaj wyszła?
No tu, no.
No pięknie.
No bardzo ładne.
Ja nie chcę tu strzelać, czego to jest, ale widziałem gdzieś takie już, nie?
Widziałeś? No ja pierwszy raz.
No, wiesz co, zidentyfikuj, to później powiemy, nie?
Tak.
Jakby ci się udało.
Jeszcze wyczyszczę dobrze.
No pięknie, gratulacje.
Jeszcze jest agrafka z tyłu, patrz.
No. Widziałeś? Zobacz.
Agrafka zachowała.
Ale tu zobacz, żadnych okopów nie ma, nie ma nic.
No.
No, fajnie, fajnie się zaczyna. Zaczyna się fajnie. Powiem tak, jak się fajnie zaczyna, to będzie dalej lipa, nie?
Miecz i swastyka, no.
Zawsze tak jest. No, miecz i swastyka.
No.
No, Tomek, gratulacje, elegancko. No, wrzucaj na grupę tam chłopakom.
Już masz, wrzucę.
No i mamy standardowe znalezisko u nas w naszych terenach, czyli lotka od moździerza.
Zobaczcie, jaki tutaj fajny lasek mamy. No przepiękny las. Uwielbiam taki las. Dlaczego lubię taki las? Bo takie właśnie skarpy są. Z górek takie schodzą, fajne. Ogólnie ludzie nie lubią chodzić po takich skarpach. Zobaczcie, nachylenie dosyć duże. A ja uwielbiam. Oczywiście jak jest sucho, nie? Jak jest mokro, to można zjechać fajnie na dupy. No, ale przepiękny ten las jest. Świetny, czysty, taki jak w parku. Żadnych krzaków, chaszczów. W górze tak to wygląda. Stare buki. Lubię takie miejsce. Więc pokręcimy się tutaj. Zaraz reszta grupy dojdzie. Już wysłałem mi pineskę. No, to mamy kawałek ładnego meliszcza. No właśnie, jakby ktoś się pytał, jak wygląda ten pierścień wiodący, co znajdujemy właśnie w lesie, to tak to wygląda po całości. Miał on za zadanie uszczelnić gazy wylotowe. No, chyba większa prędkość wtedy jest, nie? Tu mamy ślady już od lufy, tak? Nacięcia. O, pusty w środku. Fajny by był artefakt do naszego schronu. Kto to będzie dźwigał? Pytanie. Muszę wezwać Bożydara. Ale to waży trochę. No i złomu przybywa u nas. Jaka stara siekiera wyszła. Co, będziesz to brał? Będziesz to ten?
No, cześć.
Elektrolizę będziesz robił z tego?
No.
I później pójdzie do lasu z powrotem.
To już trochę ich nazbierałem.
No tu mamy tam nasz flakonik.
Na kwiaty jak znalazł.
Na kwiaty do żony, tak. <laughs> Idziemy zobaczyć do naszego kolegi. Co on tutaj wykopał? A co, jakieś tutaj napisy widziałeś na tym, czy nie?
No jest FZT 40, 44, także jakiś może być albo rok.
O, tu. Aha, tutaj jest, no. I to jest ty, powiem ci, że to jest jakaś ceramika tutaj na tym.
No właśnie mówię, no ceramicznie jest, jest wyrycie ceramiczne, nie?
No. FZF 44. No, ciekawe to jest znalezisko. Czego to, do czego to? Pierwszy raz coś takiego widzę.
Ja też właśnie nie wiem nawet co.
No czekaj, ja tylko zdjęcie sobie zaraz zrobię, dobra?
Jasne, jasne, nie ma problemu.
No. Widzę, że coś ciekawego wyszło, dlatego się włączyłem. Coś tutaj, kurde, jakiś kawałek blachy mi tutaj wyszło. Słuchajcie, co to jest?
Teraz sobie to oczyścimy. Ja coś takiego kiedyś miałem. Tu będzie jakaś taka strzałka. Może inaczej to będziemy czyścić. Tu będzie taka strzałka. I tu pisze, jest napisane miele. O, mówiłem, że jest strzałka. Dokładnie. To nie jest moje pierwsze takie znalezisko, ale ładne. To jest chyba z jakiegoś, nie wiem, pojazdu czy coś takiego. <clears throat> Nie wiem, czy ja to wtedy, ja już nie pamiętam, czy ja to wtedy identyfikowałem. To jest jakiś globus. Globus chyba, tak mi się wydaje, nie? I to jest firma jakaś, to jest taka strzałeczka. No już to nie pierwszyzna u mnie i to chyba było gdzieś przyczepione od dołu. Tak to wygląda. A co to robi przy okopach niemieckich? Trzeba będzie to zidentyfikować koniecznie. Następna ciekawostka. Niby nic, kawałek aluminiowej jakiejś rurki. Ale ma jakieś napiski. I co my tu mamy? ZDE NP10. No, fachowiec od militarki nasz pewnie coś nam tu powie na ten temat. Co to jest? Od czego to jest? Może jakiś znowu zapalnik. Albo detonator. Nie wiem. Słuchajcie, tutaj właśnie wyszła ta aluminiowa, ta odznaczenie, takie, no Boże, oznaczenie, te miele i tak dalej. I tutaj kawałek tego właśnie, co wam pokazywałem, tego zapalnika. Chodź kolego, chodź, dostaniesz świeżynkę do rąk. Chodź. Ja już widzę, co to jest, ale nie jestem jeszcze pewny. Wiem, że odznaczenie będzie. Ale weź wyłącz wykrywacz albo gdzieś połóż z boku. Chodźcie, zobaczycie. Chodźcie, zobaczycie, co tutaj jest. Jak ja widzę coś takiego, słuchajcie. No to ja już się cieszę. Ja jeszcze nie wiem, co to jest.
Artyleria?
Nie wiem, co to jest, ale ja już się cieszę. Jezusiczku. Patrzcie, ja! Nie, ten las to mnie, kurde, przeraża. Co tu się dzieje?
Patrz, a tak przeczułem dzisiaj na ten las.
A co ja miałem powiedzieć? Tak samo łuski kopię, przecież kurde, tak jak wy, nie? Zobacz. No patrzcie, co się dzieje.
Ale piękno.
<laughs> Wow! Wow!
Sławek oficjalnie zwariował. <laughs>
Nie, ja nie wierzę znowu. Zaraz będą mówić, że to fotomontaż, że coś mi się udaje, że nie wiem, kurde, może podstawiam fanty. <laughs> Ja pierdzielę. Fant.
Tak, zbliżenie zrobimy. Ale zarobiste, no.
Jaki fancior. Jak ja tego lasu nienawidziłem. Ja już mówię, tutaj nic nie ma, przecież w tym lesie, przecież to jest syf. <laughs> Mi się płakać chce normalnie. Ty zobacz, co tu się dzieje. Popatrz, jaka armata, jaka swastyka, jaka wrona, jaki to jest stan.
I patrz, jeszcze ma zapięcie, no.
Agraweczka. <laughs>
Niemiec płakał, jak zgubił.
Ej, kolego! Chodź, zobaczysz coś. Jezusiczku. Ja znowu się jaram jak małe dziecko, no ale słuchajcie, to jest taka adrenalina.
Słyszałem, że przeżywasz.
Przeżywam, no. Następny orgazm przeżywam w tym lesie. Popatrz, człowieku.
A dzisiaj mi się śniło, że jakaś oznaka wyjdzie.
O, co to?
Ale zobacz, ja takiej w życiu nie miałem jeszcze. Nie wiem, co to jest. To jest jakaś armata. Tylko uważaj na wykrywacz. Popatrz.
Mogę?
No jasne. I się ręce trzęsą, jak zwykle.
Ale, ja pierdzielę, piękne.
Jak zwykle mi się łapy trzęsą.
No, gratulacje. Piękne.
Ja nie, normalnie chodzę jak galareta.
I to zobacz, no i to widzisz, wszyscy chodzą, szukają, a
A ja tutaj wszedłem, bo ty żeś poszedł niżej tutaj, a ja tutaj ten. To właśnie to takie miele znalazłem, co wrzuciłem wam na grupę. Nie wiem, co to jest, z jakiegoś samochodu. I tak mówię, kurde, tutaj znowu aluminiowy jakiś ten wyszedł.
trzeba byłoby sprawdzić u tego, u Olafa, bo on ostatnio wystawiał te odznaczenia wojskowe.
To artyleria jest.
Co? Ale zobacz, jaki stan jest.
Artyleria. No. Ja nie.
Nie jest idealnie, jeszcze jest z tą, nie?
Zobacz, agrawa. Swastyka, wszystko pięknie.
Ja mam tylko zestaw polowy Makłowicza.
A ja mam chochle.
Ja mówię, zawołałem go, bo ja już mówię, kurde, nie mogę. No znowu mi się łapy trzęsą, kurde.
No, pozamiatane, to możemy do domu.
Ale kurde mi. Moja chyba jedna z najładniejszych w życiu tych odznaczeń.
No, stan piękny jest.
No zobacz, jaki stan jest, jaka armatka, wszystko.
No nie jest, naprawdę widzę, że jest. I w idealnie, ono jak leżała, jak spadło, tak leżała.
No,
No.
Nikt nawet nie ruszył, no.
no, tutaj o. Zobaczcie, to co mówił ten, Buka mówił, wyjście z okopów. Tu jest okop i wyjście z okopów.
No.
On mówi, że tu najwięcej fantów zawsze leży, nie?
Może potknął może tu.
A może dostał tak
O jest.
Jak spieprzał.
Jak dokładnie.
Dla takich fantów warto chodzić, czochrać się po tym lesie. Podrapane ręce, komary, muchy, wszystko. Gryzą. Dla takich właśnie fantów.
Dzwoń po wszystkich, koniec imprezy.
No, rzuć ją na stół, wiesz, tak, rzuć ją Makao na stół,
<laughs> I Sławek pozamiatał las, nie?
No
Sławek
koniec.
dokładnie, po makale i po temacie, dziękuję.
pozamiatał.
No ja sobie też zrobię zdjęcie.
Tak dalej. To moje łyżki zabieram.
Dobra. Także widzicie, przechodzony, przeczepany las.
Ale piękne, naprawdę no jest. Nie ma czegoś takiego jak przechodzony las, nie ma.
Płaczemy. No ale tak płakaliśmy, że tu nic nie ma. Zobacz, chodzimy taką wielką grupą. I same łuski wykopujemy, nie? I jakieś kawałki odłamków i tak dalej. No nagle wchodzimy, nie wiem, w jakieś zakrzeczone miejsce i jeden z nas coś ma, nie?
No, nawet nie wiesz, kiedy coś się odezwie.
<laughs> Nie wiesz kiedy, nie?
Piękna, naprawdę piękna. Jeszcze raz gratulacje.
Dzięki. No udało się troszeczkę zidentyfikować, co to jest, to nasze odznaczenie. I co ty mówisz, że to jest?
To jest odznaka obrony przeciwlotniczej, opelotka. Tak zwana opelotka.
Opelotka, obrona przeciwlotnicza.
Dużą. Tutaj będziemy mieli taką bardzo ładną, tu jest, o, tu jest nawet napisana niemiecka odznaka obrony przeciwlotniczej.
Odznaka bojowa. No, obrony przeciwlotniczej, nie? Kurczę. <laughs>
Coś słabo się bronili, że zgubili.
No, co słabo się broni. Nie, z tego wzgórza ten, tak się bronił, że poleciał, skaturlał się.
Chyba tak.
Nie, okopy tutaj są. To są okopy i transzeje, co?
A nie masz tego? Z tyłu musiałbyś sprawdzić.
Co powinien być jakiś ten numer?
Właśnie nie wiem, bo tak patrzę tutaj i tak, wiesz, nie chcę jej ruszać w ogóle. Czy ona gdzieś nie ma jakiegoś... Bo jak one były nadawane, to powinny być numerowane też, nie?
Mhm. Mhm.
No.
No, to teoretycznie tak, ruskie medale tak samo były numerowane, nie? No dobra, fajnie, fajnie.
No nieważne, czy jest numerowany, czy nie, jest znalezione i zostaje w domu.
No, ale zobaczcie, zaraz czeszemy tutaj te skarpy i to centymetr po centymetrze, bo zawsze tak jest, że jak jest punkt zaczepienia, to no tu wyszedł właśnie mi ten emblemat, ten miele.
Trzeba byłoby więcej ludzi, żeby to wpaść.
Tutaj później wyszedł ten właśnie aluminiowy taki z napisami coś i tutaj za tego kołka właśnie wszedłem do tego okopu i ten strzał, nie?
A ty mnie wołasz, ja się wystraszyłem, że znowu jakieś żelazko do niesienia.
<laughs> No sobie z Darkiem zrobiliśmy przerwę małą. Darek jeszcze pokaże wam siekierkę, jaka mu tu wyszła.
Znaczy toporek.
Toporek, siekierka? Kurczę, to może być coś starego, co nie?
No bo to jeśli jest drzewo, to już zaczyna, że tak powiem, kamienieć, że tak powiem.
To jest, myślisz, że to jest... No, to nie jest drzewo. To nie jest drzewo. To nie jest drzewo.
Co, stal? Znaczy ten? Złom?
Wiesz co, mi to wygląda jak jakiś narość może z tego, ale może się mylić. Ale to jest na pewno stara siekierka. Toporek, toporek, siekierka. Nie wiem. Robimy sobie przerwę. Co, Darek? Dębowe? Leci?
A jak?
Kolega Pole znalazł moją krótkofalówkę.
Dobra. A, tą krótkofalówkę, co żeśmy zgubili kiedyś.
To już ze 2 miesiące.
Kto znalazł?
Pele.
No to brawo, brawo. To jest twoja,
Podziękować.
Tak.
Sebastian. Twoja, twoja.
Sebastiana, to... No jego.
Pamiętam, jak byliśmy na tym wzgórzu, ja mówiłem, że przykra sytuacja się stała, bo kolega zgubił ten radio, nie? I co? Działa to?
Nie no, bateria
Znalazł. Nasza bateria rozładowana.
No tak, to wiadomo.
rozładowana, bo włączone było coś.
No, ile to było czasu gdzieś zginęło? Gdzieś 2-3 tygodnie.
Tyle żeśmy list do tej beczki.
Kurde, z 2 miesiące będzie gdzieś.
Za 2 miesiące będzie.
No, ale co? Fajnie, ty już kupiłeś drugie, co nie?
<laughs> Teraz mam 2.
Ja wiedziałem, że taka horda dzików jak przejdzie, to któryś znajdzie to radio, ale fajnie, super.
Jak będzie działać, to zawsze komuś o ten, odsprzedasz.
No.
No wygląda, że będzie działać.
No, super, robimy przerwę sobie, napijemy się, coś zjemy, bo ja muszę dojść do siebie. No właśnie się skrobałem na klasztorne wzgórza i mamy jakąś pierwszą monetkę. Co to będzie? Co to będzie? Ech, nic ciekawego. 5 groszy nasze, no. Tutaj!
Kolonie Pod drzewem!
<laughs> Dziewczyny się pogubiły.
Za drzewami jesteśmy!
Ach, wiedziałem, że tak będzie w takim lesie.
Jaki efekt mam w zębach, to trzymam.
Czułem, że tak będzie.
Ale nie tego.
Tak.
My już na początku żeśmy się zgubili, bo wszyscy w lewo poszli, a my na drodze się obracamy.
Ale chciałem mi dać radio, to nie chciały, bo ten, że zgubią, nie? Mam dwa, nie? Co tam mówiłeś? Jakiś guzik ten masz?
Chuj, już nikogo nie ma, wszyscy w lesie.
Gwizdek.
Gwizdek.
No, Kamil gwizdek wykopał.
Co tam jeszcze powychodziło, chłopaku?
Nic.
Pokazywać?
Pokazuj gwizdek.
Śmieci same.
No, ja niezbędnie przekazywałem. Same łuski.
Co, gwizdek oficerski, czy co to będzie?
Nie wiadomo, co to za gwizdek, wiesz? Ale fajnie. Albo myśliwski?
Pokaż. No. Gwizdek?
Nie próbował. Kulki chyba. Nie, a może? Gwizda. Zagwizdź to mi.
No ale cię popło.
Jakaś ta szczypawica wyszła, nie?
Oj, ziemi najadłem.
Padalec. Padalec. Mała zygzakowata.
Dobra. <laughs> Dobra, bardzo dobra ziemia leśna.
Była krztusiciel. Ale ja tylko w
Co tam, Darek?
Nie.
Nie, tam są jak pierdoły takie powychodziły. Zobaczymy, co tam dziewczyny też chyba pewnie pobłądziły więcej jak fantów, nie? No, łódeczki, streczki. Ciężko to z fantami w tym lesie przyczepany.
A to nie wiem, to mówię, to możesz to sobie wziąć, zobaczcie sobie, sprawdźcie sobie, co to jest.
No to już pokazywaliśmy właśnie. I co?
Sprawdź sobie, co to jest i zatrzymaj.
No, ale nie udało się zidentyfikować.
Może jakaś dokrętka nawet na coś, ale...
Kurde, ziemią poje...
Sławek i dużo takich, zobacz, rozerwanych. Tu chłopaki też mają.
No, to są.
No.
No ja też mam właśnie.
Będzie podstawka pod świecę.
No ale to z dużych łusek jest. No.
No, duży kłusek, nie?
No, bo to
Tutaj!
To samo macie, nie?
samo mosiądz.
Mosiąc, nie?
Mosiądz, no.
Ale takie ciężkie.
I tam na tej górze. Miary był ciężko,
Ciężkie, ciężkie.
Na górze to było? To wszystko.
Tak, no.
Tam, gdzie są
Ale dziwnie, że to tak wygląda jak od iła, nie?
Ale wiesz co, to ale to nie jest od iła, mi się zdaje.
Było tam niżej.
Mi się wydaje, że to z tej baterii jest, wiesz?
Zobaczcie, to wygląda.
Może się paliła, rozerwało. Mówisz?
A ja taki mniejszy toporek znalazłem.
Że porozrywało? Inny ma całkiem inny rant niż iła.
No.
Tylko że zbita ta sponka jest, nie?
Tylko
No, ja też tak mam.
<laughs> I to nasze dziki zmęczone.
Nie wiedziałem, że są, tylko że leżała długo w domu, wiesz, i po prostu tak
Sponka może być zbita, by paliło, nie?
<laughs> Jest zaginiona ekipa.
A gdzie reszta waszej ekipy?
<laughs>
Kasia jeszcze idzie z tyłu.
Tak? Kasia, co jest tam z tobą?
A, i dwa guziki.
Może dziurę ma głęboką, co? <laughs> Dlatego tak się spóźnia.
To będą od munduru chyba, nie?
Co?
Zobacz.
Pokaż.
Te.
No groszki, to są groszki niemieckie, no. Też tam na górze wyszły?
W jednej dziurze dwa koła. No, też na górze, no.
No, niemiecki groszek.
W jednym miejscu właśnie dwa koła.
To już tak mało tego porządzenia. Zbierane już z lasy, kurde.
No, myślę, że widać nawet po dziurach, jak są kopane, nie?
Ja dlatego mówię, nie jesteśmy pierwsi, nie jesteśmy ostatni, nie?
Tak.
A jeszcze pokazaliśmy na filmie dokładnie, gdzie my chodzimy. <laughs> Lokalizację, jak zgłaszałem policji, nie?
To już wiesz, to już wszyscy polecą, nie?
Nie, nie, kończymy ten las niedługo i mamy inne tereny, tak? Zobaczymy. A tutaj kolega nasz pokazuje właśnie, że w tym lesie mamy co najmniej jeszcze dwa miejsca, oprócz tego naszego, od tej naszej beczki, gdzie schowany jest właśnie depozyt. Znaczy nie jest depozyt, to ktoś sobie zdeponował po prostu garki jakieś tam na bushcraft czy coś takiego.
Mi zostało.
Zostało, no.
Mówisz, co woda była tam jeszcze, tak?
Kolega pomagał wyciągnąć.
Jakieś patelnie były czy coś takiego?
Dwa garki,
A ja ostatnio przeszedłem i
No.
trzy garki w sumie, nie?
wiesz, było drzewo zwalone i kałuża była dalej.
I trzy butelki wody.
No.
I wiesz, zamiast odłożyć sprzęt i przejść przez to, to ja zapierdzielam tu detektor, tu łopata.
I butelki wody, no. Kurde, porozkładał po całym lesie, zobacz, te takie obozowiska porobił.
A tutaj kolega właśnie jeszcze mówi, że jedno miejsce jest jeszcze, to kuchenka gazowa jest jeszcze schowana tam właśnie w miejscu, nie?
Wiesz, szybka myśl. Albo się oprę na sztycy i złamię sztycę. Łopata już była z tyłu. Dobra, lecę na ryj, tą kałużę, wiesz.
No może się kiedyś napatrzymy na niego, nie?
Cały brudny, wiesz.
W tym miejscu.
To mi w tym miejscu, nie? No ale tu widzisz, ani żadnego punktu jakiegoś obserwacyjnego. A miejsce jakieś po ognisku też było?
Nie.
Aha.
Tam nie.
No widzisz, tutaj sobie ktoś upatrzył te miejsce na taki bushcraft, nie? Gdzie jest ta nasza koleżanka? Co ona tak błądzi po tym lesie?
Bagno wpadłam, ledwo wyszłam.
Co to się dzieje? W bagno wpadło.
Ach.
Zamiast kopać jakieś depozyty, to chodzi po bagnach.
Nie no, jeszcze... O, to sama byłam, nikt mi nie pomógł.
No. Mówiłem, chodź koło mnie, to będziesz coś fajnego znajdywać.
O.
Masz.
Słabe, za tobą nawet jelenie nie nadążają.
O. <laughs>
<laughs>
Nawet nie uciekają, tylko stoją w miejscu.
Tak, jak idziesz,
Powiem ci tak, w pracy też mówią, że nie nadążają za mną.
jak wiesz, idziesz za Sławkiem, znajdziesz jakiś sygnał, chcesz wykopać, patrz, a snajper
Fajne. A co to jest?
To jest opalotka.
tam na horyzoncie, nie? I
To jest, wiesz
Broszka?
za chwilę go nie ma, za chwilę nie ma, już szuka, nie?
co, kto tam to wrzucał na ten? Czekaj, na grupie ktoś napisał, no. To jest dokładnie za strącenie ileś tam, przeciwlotnicze, nie?
Z czego to jest? A.
Za strącenie ileś tam samolotów, czy coś takiego. Zaraz spróbujemy cokolwiek o tym powiedzieć. O, tutaj jest. Prawo do otrzymania odznaki mieli żołnierze jednostek artylerii przeciwlotniczej za wybitne, ścisłe, określone osiągnięcia bojowe. Mogły również ją oddziały zasadniczym warunkiem było uzyskanie przez ciężkie lub lekkie baterie 5 zestrzeleń nieprzyjacielskich samolotów.
Aha.
O.
A z czego to jest zrobione? Tak?
Nie wiem, czy to nie jest mosiądz.
Aluminium? Mosiądz?
No, bo jakby była stal, to by napuchła ci, nie?
Aha.
A to jest, patrz, no raczej mosiądz będzie, nie? Jakiś kolor. Znowu jak aluminium by było, to by było napuchnięte, nie?
Aha.
I te, jakby to jest w bardzo dobrym stanie, także to jest mosiądz, nie? Raczej.
Aha.
No.
Nic takiego konkretnego nie znalazłam. Tylko pierdoleki.
O,
To śmieć.
złomowisko.
No.
Dobra, zrobimy sobie.
Nie wiem, od czego to będzie.
No to jest zapalniczek.
No, tak myślałam.
Zapalniczek. Bo takiego czegoś nie noś, bo to dziewczyno to jest ciężkie, to po co ci to targać tak?
No. A toż...
Zobaczcie, to jest ciężkie.
Takie coś to tylko ja noszę.
No.
Chcesz fanty?
Aha, widziałaś tego? Pokaż tutaj od razu koleżance, bo ona niedługo ucieka nam do Ameryki i nie będziemy jej widzieć.
A to? To też od jakiegoś naboju.
No, chłopaki z Jeleniej też już gdzieś. Część już ekipy już poszła, nie? To jest pierścień wiodący ten właśnie.
To chyba coś ostatnio. No.
Zaraz ci pokażę. O, dokładnie zaraz ci pokażę, z czego to jest.
Zobacz, ile to waży?
No dawaj, dawaj to szybko, tu nie będziemy kręcić tutaj odcinka tasiemca jakiegoś długiego. No. O, będziesz miała, Kasia, na ten flakon na kwiaty.
Aha.
To ja to noszę, a ty oddajesz?
Widzisz?
Ile to waży?
<laughs> No to weź sobie do ręki.
O kurwa.
<laughs> I to jest właśnie to, co znajdujecie często w lesie, nie?
Mhm.
Gdzieś to jest ten pierścień uszczelniający tutaj na tym, nie?
On się gwintował, w lufie była gwintowana lufa i on tak jak wylatywał, to się gwintował, uszczelniał strasznie właśnie te gazy prochowe i ten miał większą celność i prędkość, nie?
Mhm.
Początkową, nie? No to jest szpicok właśnie, tego nie zbieramy, bo to prawdopodobnie ma jakiś tam fosfor w sobie czy coś takiego, to od razu jak wykopujesz, to do dołka takie rzeczy, nie?
Aha. A, dobra.
Nie zabieraj tego nawet do domu, nie?
I to też jakiś taki odłam, nie?
Ja to jak chodziłem na poligon, to sobie jak leżało tego to grabiami się zgrabiało
To może być szpic też, wiesz? Szpicok zardzewiały, nie?
Z którego roku to jest ta obrączka, bo nie potrafię.
i tylko brało się ten, brało się,
No to już masz tutaj, tu masz, o, 19, widzisz?
to się wybierało, nie?
Aha.
2019 rok.
Tak garściami.
Aha.
Gołąbek zgubił.
To ja to wyrzucę, nie?
No to nie wyrzuca się tylko dołek, wykop jakiś i zakop to, no.
Tak? Dobra.
Jedziemy w stronę tego śmietnika i co? Na środku grzybek rośnie.
Grzybek. Ceglastopory. Dąbczaczek.
Znasz się na grzybkach?
Znam się.
No, pierwsze grzyby w tym roku.
I maślaka też znalazłam. Na drodze.
No to będzie sosik.
Najlepszy dzisiaj połów.
I on jest dosyć duży, panowie, no.
No jesteśmy na miejscu tego właśnie śmietniczka, co kolega nas tutaj,
Tu masz jeszcze, o, w Lichtenbergu masz kawałek tam.
który mieszka niedaleko, właśnie zna to dobrze lasy. I tu nas właśnie przyciągnął do tego miejsca i jak zwykle dziki tutaj lubańskie będą ryły trochę w tym śmietniku. Może to być taki początek.
Po drugiej stronie jeszcze są domy.
Początek czegoś. Nie, no ewidentnie wysypane po cywilach są rzeczy. Dobra, będziemy grzebać, będziemy pokazywać. Troszeczkę pogrzebiemy, zobaczymy, co tutaj wychodzi z tego, nie? No już w tym śmietniku pogrzebaliśmy 15 minut chyba i odpuściliśmy sobie. Nikomu się nie chce tam klęczeć dzisiaj w taką pogodę i grzebać. Każdy woli polatać za militarką dziś po okopach. My jesteśmy w okopie, mamy jakieś kółeczko. Ach, pięknie wyglądało na jakiś medal znowu. Ale co to będzie w ogóle? Co to jest? Co to jest? Zaraz spróbujemy to oczyścić. Co to w ogóle na ścianie okopu coś takiego robi? Dobra, nie szalej mi tutaj. Wiecie co, to będzie chyba część jakiegoś mechanizmu od zegarka raczej. Tak, tak, już widać. Zębatka. Zębatka, kółeczka, jakaś zapadka. No, część zegarka. No, proszę, okopy i takie kółeczko. To by było za piękne, żeby trafić dwa odznaczenia w jeden dzień.
Była?
Pokaż to, pokaż to, to wykopałeś, chłopie. Czy mi to wygląda? Nie, to ale zobacz.
Nie, nie, ciągnik by tak nie miał.
Tu nie miałby tak ciągnik, nie?
Nie, nie, co ty. Śruby tu by nie było przede wszystkim.
No. No ale te uszy wyglądają jak na bolec, nie?
No oczywiście, no ale tu jeszcze jest zabezpieczenie było, widzisz.
No. Gdzie to leżało? Tutaj leżało?
No tu.
Kawał meliszcza. No, miseczka odiła.
Taką ja powinienem dzisiaj wykopać. Co jest dzień niezaliczony dla mnie. <laughs> Dobra. Kurde. Ktoś coś z was będzie wiedział, to piszcie w komentarzach, co to może w ogóle być, od czego to, z czym to się kojarzy. Ten zaczep taki. To wygląda na zaczep, nie? Czy nie? Nie, czy nie za bardzo? Nie stawiam, że to zaczep jest. No nie wiem, ja to tak sugeruję tylko, ale są takie duże.
No wygląda jak zaczep, no ale zaczep ma bolec inny, nie?
No.
A tu masz z tyłu śruby.
No. Śruby jakieś do czegoś są, nie?
No tu masz śrubę tak samo, nie?
No, z tyłu też śruba. Jak to by było w ogóle montowane do czego, nie?
No.
No dobra, piszcie w komentarzach, jak będziecie coś wiedzieć. Dobra, już się zbieramy przy samochodach jesteśmy. Będziemy powoli kończyć tą nierównowalkę. Co tu z ciekawszych fantów, to wyszło to odznaczenie i tu jeszcze te Tomka, co pokazywaliśmy tam na filmie. Pierwsze, wiecie coś na ten temat? Na temat tego odznaczenia tutaj? Te wpinki twojej.
Ktoś tam wpisał, to jest za pomoc zimową?
Pomoc zimowa?
Tak. Ktoś tam wpisał.
A.
Na grupie.
Pomoc zimowa, tak? No. No co było, to było.
Miesiąc.
Polatane, poganiane. I cóż.
A zdjęcie moje dostałeś?
No, coś tam dostałem, no, ale jeszcze nie oglądałem. Co było, to było. Żegnamy się z wami. Do następnego. Cześć wam, hej.